Być może dla niektórych będzie to trochę dziwne, mamy rok 2020, a ja nigdy wcześniej nie grałem w niesamowicie popularnego PUBG'a. Grałem wcześniej w inne Battle Royale, jak na przykład w Apexa, mam około 400 godzin. Kiedyś grałem także w Fortnite'a, no więc niby mam jakieś doświadczenie. Ostatnio grałem także w Escape from Tarkov, czyli takiego FPS-a, który również ma trochę z Battle Royale. No i muszę przyznać, jest to najbardziej realistyczna gra ever, taki, nie wiem, Dark Souls, tylko 10 razy trudniejszy. W każdym razie w ramach treningu postanowiłem nagrać coś pośredniego, tak żeby, nie wiem, przygotować się do tego całego Tarkowa. No i proszę bardzo, takim oto sposobem kupiłem sobie PUBG'a. Po kilku pierwszych grach muszę przyznać, że najbardziej podoba mi się chyba sama grafika. Kiedyś oglądałem z tego jakieś streamy, myślałem, że gra wygląda po prostu beznadziejnie, ale to raczej było związane z tym, że wszyscy grają na najgorszej jakości, żeby mieć jak najwięcej FPS-ów. Ja osobiście odpaliłem sobie wszystko na ultra, no i muszę przyznać, gra wygląda bardzo dobrze, powiedziałbym nawet, że porównywalnie z Tarkowem. No i mamy tutaj znacznie lepsze FPS-y, no więc tak, skalowanie grafiki po prostu 10 na 10. Jeżeli chodzi o minusy, dla mnie osobiście jest to po prostu nie mój styl gameplayu, bym powiedział. Zawsze lubiłem takie szybsze FPS-y, jak na przykład Overwatch czy Team Fortress. No więc jeżeli chodzi o Battle Royale, no to znaczy lepiej czuję się w jakimś Apexie. W każdym razie przygotowałem dla was kilka z moich najlepszych gier w PUBG, w których to po prostu biegam na pałę i jakimś sposobem udaje mi się kogoś zabijać. Mam nadzieję, że będzie to w miarę interesujący materiał. No i w sumie bez zbędnego przedłużania przejdźmy do samej rozgrywki. Zapraszam. Dobra, powiedzmy, że może tutaj... Może coś z tego wyjdzie. Dobra, fokus, full tryhard, ciśniemy wszystkich. Gdzie by tutaj wylądować, pytanie. Dobra, coś tutaj mamy. No ale bez wątpienia ktoś tutaj wylądował, nie? Kurde, z której strony naprawdę tutaj był? No i co teraz, koleś? Kurde, panie! Czekaj pan! Dobra, porobiony, tak jest. Dobra, co tutaj koleś miałeś? Zabieram ci wszystko! Tak jest, nawet kuszę ci zabiorę. <laughs> Kurde, jaka wbita tak się gra w tą grę, nie? Jak w Apexa jakiegoś. W takich grach najgłupsze to jest, że mnie może tutaj ktoś w pół sekundy zabić, nie? To mi się akurat nie podoba. No ale nie wiem, być może ja też może kogoś mogę tak zabić. Kto pierwszy tutaj kogoś zauważy, to wygrywa. To jest najważniejsze tutaj w tym tytule.
Ktoś do mnie strzela! Nie wiem z której strony. Wydawało mi się, że z innej, to że nie był tamten. Dobra, tutaj sobie podejdę. Oberwał? Zabity, tak jest! Niszczymy wszystkich! Jeszcze z tej strony ktoś był. Coś tu ale zaraz, bo ten strzał do kogoś innego, nie? Więc tu powinna być jeszcze jedna osoba. Dobra, ciśniemy z karabinu. Może coś z tego wyjdzie. O kurde! Jak mnie szybko zabił, co? Naprawdę? Skąd on się tak spodziewał już? On się jeszcze w jakimś krzaku kampił, kurde, ciężko było go zauważyć. Patrzcie, ilu ich tutaj jest, no nie. 50. Jak sobie z tyloma radzić, pytanie. Dobra, trzeba wylądować w jakimś odpowiednim miejscu, ale być może ktoś już tutaj będzie. Dobra, dawać mi itemy. Co się w ogóle tutaj stało? Dobra, jakiś lepszy karabin bym chciał jednak. Ha! Dobra, zniszczony. A co to jest w ogóle za broń? To jak jakiś deagle wygląda. Tu jest jeden koleś. Zaraz, zaraz. Porobiony! Tak jest. Niszczyłem wszystkich. Mi się wydawało, że jeszcze z tamtej strony był inny, ale... Nie wiem. Dobra, co ty miałeś? Jezu, jakie on tutaj rzeczy miał. Kamizelka na poziomie drugim. Wszystko na poziomie drugim miał, naprawdę. No, ktoś się tutaj strzela, naprawdę? Tak jest! Niszczymy! Rekord bijemy! <laughs> O nie! Kurde, czemu mi tak dobrze wychodzi w tą grę, nie? To trzeba agresywnie wbijać, nie? To jest najciekawiej wtedy, oni nie wiedzą, co się dzieje. Wbijam na skoku i tyle. Come on. Czemu nie mogę złupić? Co się stało? Jakby mi się gra zbugowała. Dobra, trudno. Nie potrzebuję waszych łupów. Wygram bez tego. Tam jest jeszcze jeden. Jest jakiś snajper. No nie mam tutaj broni dobrej. Ja się muszę leczyć. Snajper, kurde, jeden. Tak jest. A zaraz zginę od strefy. No nie.
No nie, strzelają do mnie! To nie może tak być! Trzeba movement kozy wymyśleć, nie? No i mnie zabił, no i tyle, kurde! Gdy mnie ten snajper, no przez całą mapę mi tutaj zdjął. Dobrze, tutaj strzały jednak wszystko chyba trafił. Dobra, więc zagramy sobie na koniec jeszcze składami. No i zobaczymy, jak się tutaj będzie cisnęło. Chociaż czuję, że składami to może być różnie. Taka spokojna gra na koniec. Nie wiem, być może coś z tego wyjdzie. To pierwsze jednak były bardzo agresywne, bym powiedział. Dobra, więc idziemy na wojnę. Ktoś się tutaj bez wątpienia bije. Położony jeden. Drugi oberwał. Co z tymi naszymi jest? Mi się podnoszą tam. Mogę jakiś granat wykorzystać? Come on. Dobra, może ich jakoś tutaj podpalę, jeżeli dobrze trafiłem. Zabici, tak jest. Dobra. No a co z tymi naszymi? Mamy jakieś tutaj leczenie? Zestaw pierwszej pomocy. To mi dużo tutaj w sumie nie da. Dobra, niech tutaj nasi coś zrobią, come on. O, dwóch zabiłem, okej. No to tak to wyszło. <laughs> Dobra, to ten granat ich totalnie porobił, muszę przyznać. Dobra, bo tutaj się będzie największa akcja teraz działa, nie? W sumie od samego początku gry nikogo tutaj całym składem nie spotkaliśmy. Biegaliśmy tutaj, nie wiem, w sumie razem wszyscy. Po prostu nikogo nie było, już jesteśmy top 15, więc nie wiem. Może wyjdzie śmieszna końcówka. 30 sekund, no jesteśmy w dobrej pozycji bardzo. Come on. Był ktoś tutaj? Aż dostał? Nie? Nic? 10 sekund. Mi się wydawało, czy ktoś z tej strony był? Kurde, ale spina, nie? Zaraz! No to... Czy to mi... Dobra, no to jest tyle, okej. No to zostaliśmy po prostu zniszczeni, fajnie. <laughs> I będą się tutaj kampili. Co nie, chyba tak nie wyjdzie. Oh my god. Ale sfailowane totalnie.
I co, po gierce już jest? Nie, 4 osoby zostały. <laughs> Jedna osoba, dobra i tyle. Oh my god. Nice. Dobra. Nie wyszło tak źle chyba. Następnym razem będzie lepiej. Ile ja tutaj zadałem? Czas przetrwania 22 minuty. Czegoś takiego jeszcze nie było. W każdym razie coś tam zrobiłem chyba czwarte miejsce, więc nie ma tragedii. Okej, więc to by było w sumie na tyle na dzisiejszy odcinek. Raczej wystarczy mi tego PUBG'a, muszę przyznać. Jednak bardziej podoba mi się Apex, muszę przyznać. Jakoś, nie wiem, wolę taką bardziej szybszą rozgrywkę, ale nie wiem, jeżeli chcielibyście kolejne odcinki, może chcielibyście zagrać jakieś składy wspólnie, no to polecam wbić na mojego Discorda, tam gramy w przeróżne gierki, więc nie wiem, być może coś z tego wyjdzie. No więc dobra, to by było na tyle na dzisiaj, ja się z wami żegnam, no i do jutra.